O, dziewczynko. O, właśnie widzę, jak na pałę lecicie. Siema. A fajne duszenie! Super duszenie. Jep, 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 jep. Lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy. Hanek! Hanek! A, a, a. O! O, lagło mi grę jeszcze. Łap to, kurwa. Ściero. Ojeju, co się stało, Leja? Ojej. O, za nami? O kurwa. Super. Frajerska chmura. Na pałę! Lewy przycisk myszy! Eee! Gdzie ten śmieci? Giń, kurwa!
Też naciska lewy przycisk.
O!
Też naciska się lewy przycisk myszki bez końca?
Tak?
O, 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 o,
Oj, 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 co się stało? <laughs>
Ej, bo mam Hanka przy sobie, nie żeby coś.
A ja mam zawał.
A raczej miałem.
No.
Lejla, Lejla, kurwa! O, nikogo nie duszę, no tak.
To ja mam trzydzieści dwa H P, więc chyba.
O, nie mam staminy. Czekaj.
Cofnij, cofnij, to są miny.
Właśnie widzę, jakie fajne miny.
Dobrze.
No, czy ja tu zostałem sam? Ej, dziesięciu frajerów na mnie, ta jest, lubię balans. Ginę. <clears throat> Chyba.
Chyba nie.
Na pałę, Łukasz, dawaj, ta jest! Na pałę, kurwa, dawaj, ta jest! A fajne duszenie, które nie działa, no tak. I na pałę, lewy przycisk myszy, ta jest! No wypierdalaj ty, kurwa! Lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, kurwa! Eee! Gdzie uciekasz? Ojej, jeszcze ci pomacham, kurwa! Eee! Luke bat i chuj. Eee! <laughs> Czy jestem pojebany? No chyba. <laughs> O!
Antek!
<laughs> Jak spier... O, siema Łukasz, o nie działa nic, ta jest! Ta jest! Łukasz, Łukasz, dawaj kurwa, Łukasz, Łukasz, dawaj. O, Hanek. A, bukakę. O kurwa, wszyscy tu są, super. <clears throat>
Kulka.
Może to ja tu mam, ja tu mam miny.
Mhm, jest.
Kulka.
To będzie again B K epizodę, kurwa.
Kulka. Kulka. Ała.
To było.
Bukakę.
Kulka.
Oni w ogóle mają trzech. A nie. Dołączył jakiś czterysta level!
A, no to za, widzę, ta jest.
No ta. Tutaj postawiłem teraz minę.
Mhm.
Tylko oni tu chyba nie przyjdą już.
Full H P nie mogę uzyskać, kurwa, o tej, przez te iście na pałę.
Czekaj.
Niech ten debil do nas przyjdzie, cofnij dupę lepiej.
Wyjrzę.
Dobra, ten ich zwiąże walką. Niech się boją, ojej.
Oni myślą, że to jest jakieś inne wejście.
No są, ale, ale nie wiedzą.
Znaczy, no jest, ale...
Bo to za duża wiedza, kurwa, to jest zbyt kosmiczna wiedza.
Poszedł kurwa na pałę i chuj. I zdech oczywiście. Spierdalamy. <clears throat>
Nie strzelaj, nie strzelaj, bo nie, nie wejdą, jak będziesz strzelał. Znaczy, znaczy, no...
Ja pierdolę, co za debil. Oż tym molem ty... Orzesz kurwa. Jak go rozjebali kurwa sekundę, nie.
No i co?
No i gówno, na pałę jest gone. trzy, dwa, jeden. Fajne dusze! A, dusze tamtego, dobra, zdech. Łatwo. Po prawej teraz coś tam jest. <clears throat>
Nie, big gameplay. Come to us, idiot. A przyszedł.
Biegną.
Fajne duszenie, kurwa. E, głupia cipa, giń! Wypierdalaj, uważaj, uważaj, uważaj. Na pałę, na pałę, lewy przycisk myszy. O, Hanek! Hanek! Ojej, coś, ojej, ale łatwo.
S.
S. <clears throat> Dlatego to jest genialne wejście, kurwa. I mam full H P już. Zajebiście. Z- zero zgonów.
No słuchaj, ja też. <laughs> Ja też na razie.
Trzysetny level nie pomoże chyba. <laughs>
Ale jak wjechała to broń agresywnie, nie?
No kurwa.
Mm, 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 mm.
Na pałę.
Dawaj, Rej, wjeżdżasz, to jest ten moment.
Wal. Nara.
<laughs> Niezły, no niezły level czterysta.
<laughs> To on, tak? No to szybko poszło, to jest.
A.
A ten się tam... Na... O, już mu się zdechło, ta jest. Ojej, pomacham wam. Siema. Nara. Ciekawe, czy kiedyś wyczają, że to jest inne wyjście.
Nie. Myślę, że nie. O! Mula.
Fajne duszenie, kurwa. Super duszenie. Pierdalaj.
O, szmula!
Na pałę. O, detonicik.
Powiem, że mienie dziesięciu asyst jest bardzo przyjemne.
Mhm. <laughs> Palpatina wziął. Ja pierdolę.
No, tamten wyszedł od nich już. Dobra, może grać, normalnie już.
Nie dziwię się. Dobra, to można na pałę już iść.
O, Łukasz na pa... O, o, jo, o, co się stało? O! <laughs> To jest. Lubię balans, kurwa, balans enjoyer. O, o Hanek, Hanek! Detonici, ojej.
Kule wzięli, nie, nie wierzę.
Kula, no kurwa, gościu.
Dobra, był Sechanek.
Zajebiście.
Wystrzeliłem go.
Dawaj kula. Dawaj kula do ataku.
O Leila, ojej.
Co to jest? Nega?
O Leila, siema. Nara. O, Obewun, ojeju. Nic nie widzę w sumie w tych tunelach, ale chuj.
Ja też.
Zdech już? Lol. O, za nami. Kurwa, nie ma staminy. Ty kurwa ułomie. O, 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 spierdalaj.
Tylko że pierwszoosobowej nie można sobie włączyć.
Staminka out.
R?
Duszę, nie duszę nikogo! No to super gra, kurwa. Zgona chyba jednak walnę. <clears throat> Finalnie. Albo i nie. Jeszcze żyję.
No kula mnie zastrzela. A!
No jeszcze kurwa
Nie.
Pomocy, kula mnie bije.
żyję. Jeszcze żyję.
Jeszcze, jeszcze to wygramy. Jeszcze wygramy.
Jeszcze żyję!
Ja też.
Jeszcze żyję.
Jeszcze chwilowo żyję, ale zaraz już to się skończy.
Nie mam staminy, ale kurwa.
Kula mnie goni i dwa H P.
Kurwa, stamina, stamina!
Trzy.
Jest!
pięćdziesiąt H P.
Żyjesz? <laughs> Przeżyliśmy to. <laughs>
Ja się kręcę. O, Hanek.
O, Hanek!
No, zabiło mnie po dwóch sekundach, bo gra przypomniała sobie, że mam mało H P.
A fajne duszenie, kurwa. Jebany ściek. Dobra, łatwo.
dwa H P. Cudownie.
Musisz wytrzymać.
No, przed nami coś będzie zaraz.
Tutaj, chodź, chodź.
Hanek. O, znaczy Hanek, Łukasz. O!
Prądem dostał.
<laughs> Ja pierdolę. Nic nie widzę, ale chuj tam. Jest.
Ja to samo.
S.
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 <laughs> Nie, no dobra, to było potężne. I kolejny trzysta level do Biuta, jest!
Teraz im pomoże.
O.
Mhm, mhm.
<laughs>
No, balans stron jest mocny, jak zwykle.
No kurwa, jeszcze na tej mapie. Ja pierdolę. Nie no, to wuder duszeniem i te miny i te, te, i te kulki, kurwa.
Ciemna strona bardzo, bardzo zbalansowana.
No jak zawsze, łatwo.
Mhm, mhm, mhm.